Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Kolejne ciekawe zadanie na drodze do większej sprawności i lepszego samopoczucia. Dzisiaj o punktach spustowych w mięśniu obszernym bocznym. Za chwilę dla kogo to? Wielu osobom się przyda. I o tym, jak używać Thera cane w przypadku obszernego bocznego, bo tego typu sprzęt został stworzony do automasażu punktów spustowych niemalże w całym ciele. I tutaj te oto końcówki służą właśnie do masażu punktów spustowych w mięśniu obszernym bocznym. Długotrwałe stanie, chodzenie to jest jakiś czynnik, który będzie przeciążał te mięśnie. Z pewnością bieganie, jakaś aktywność sportowa związana z kopaniem. Chodzi o to, że jeżeli używamy nadmiernie danego mięśnia i nie używamy go w pełni też, w pełni też fizjologicznie, czyli nie wprowadzamy go regularnie w wydłużenie i w rozciągnięcie, co będzie sprawiało, że z czasem te tkanki się robią sztywne i stąd osób, które mogą mieć problemy z obszernym bocznym, jest dużo. Bo owszem, może jesteś osobą aktywną i mówisz, nie, no ja to regularnie ćwiczę, ale czy czasem nie jest tak, że to nie jest ciągłe, regularne używanie tych mięśni tylko do czynności, gdzie jest tylko napięcie, a nie ma fazy, ja to nazywam oddechu, gdzie te tkanki są rozciągnięte, wydłużone, tak żeby mięsień zachowywał pełną sprawność w zakresie skurczu, ale jak i pełnych możliwości rozkurczu. Punkty spustowe w mięśniu obszernym bocznym będą dawały dolegliwości bólowe na bocznej stronie uda, aż po biodro, jak i na bocznej stronie kolana. Więc może być tak, że cierpisz na dolegliwości bólowe kolana i masz może jakiś zespół przyparcia bocznego rzepki, to tutaj może warto z tym mięśniem popracować, bo de facto nie pracujemy tylko i wyłącznie z tym mięśniem, tylko z tym obszarem, a mięsień obszerny boczny jest także połączony z powięzią szeroką, w tym z pasmem biodrowo-piszczelowym i też będzie tutaj budować napięcie, budować sztywność i pewnie jakieś drażnienie struktur na bocznej stronie kolana, czy przez to, że głowa boczna, obszerny boczny wrasta się w troczki, czy wrasta, jego włókna wrastają w troczki, to napięcie mięśnia obszernego bocznego także będzie pociągało rzepkę w kierunku bocznym. Oczywiście w przypadku tej jednostki można by było myśleć w ogóle o pracy nad równowagą pomiędzy głową boczną a przyśrodkową, ale teraz nie o tym ten odcinek. Zresztą jestem zdania, że jeżeli gdzieś jest jakaś nadmierna sztywność, nadmierne napięcie, to nie wystarczy tylko przeciwną stronę napinać. Dobrze jest też poświęcić jakiś czas na rozluźnianie, na uwalnianie tych tkanek z napięć. Myślę, że nie powinno być problemu ze zlokalizowaniem mięśnia obszernego bocznego. To jest boczna część mięśnia czworogłowego, ogromna, masywna struktura, ogromny mięsień.
Jak spojrzymy z boku na ten mięsień, to jest ważne, żeby zwrócić uwagę na to, że ten mięsień także leży na tylnej stronie uda, czyli jego tylna część, tylna granica będzie już tuż przy mięśniu dwugłowym, no a dwugłowy jest ewidentnie na tylnej stronie uda. Stąd jak spojrzysz na swoje udo i wykonasz wyprost, czyli mocny wyprost, żeby napiąć mięsień czworogłowy uda, to ta głowa boczna będzie uwidoczniona, albo ją wyczujesz, bo nie zawsze może będzie u Ciebie ona widoczna. Natomiast wyczujesz z pewnością, w dolnej części może nawet zauważysz zaokrąglenie zbudowane przez ten mięsień i pobadaj takimi ruchami naprzemiennymi, mocnym wyprostem, rozluźnieniem, gdzie jest ta tylna krawędź mięśnia. Tak jak ja tutaj to pokazuję, u mnie tylna krawędź mięśnia jest w tym miejscu, co jak widać znajduje się już na tylnej stronie uda. Punkty spustowe to nadwrażliwe miejsca w obrębie nadmiernie napiętych pasm włókien mięśniowych. No, w, w obszarze tak dużego mięśnia będzie można znaleźć mnóstwo pasm napiętych, stąd czy warto pobadać przez chwilę dłonią, które później pewnie nie będą miały takiej siły, czy za chwilę przy użyciu tego sprzętu będziesz wyczuwać, że przeskakujesz po takich twardych pasmach. Czy to samo można będzie zastąpić, jeżeli nie masz tego typu przyrządu? Można będzie tutaj ten masaż wykonać, automasaż wykonać za pomocą piłeczki. To będziesz czuć, jak przeskakujesz po włóknach. Ba, niejednokrotnie będzie tak, że jeżeli będziesz przeskakiwać tego typu sprzętem, piłeczką czy ręką, to wręcz będziesz widzieć, jak całe pasma włókien mięśniowych są drażnione i u niektórych osób przez skórę to widać, jak się napinają. Teraz punkty spustowe no, znajdują się w najróżniejszych miejscach i to Twoje zadanie jest przeszukać, czy to będzie w dolnej części, czy to będzie w środkowej części, czy to będzie w górnej części. Czy to będzie bardziej w przednich włóknach, mówimy o przednich włóknach obszernego bocznego, bocznych włóknach obszernego bocznego, czy tylnych włóknach obszernego bocznego. Teraz punkty spustowe charakteryzują się tym, że jeżeli znajdziemy takie nadwrażliwe miejsce, czyli nie tylko bolesne, tylko wręcz bardzo tkliwe i bolesne, to przy dokładnym drażnieniu tego miejsca jesteśmy w stanie sprowokować objaw bólu rzutowanego, stąd nazwa spustowy, czyli tu jest nacisk, tam jest efekt. I może tak być, że z punktów spustowych w obszernym bocznym będziesz czuć, jak ból idzie do biodra, stąd wiele osób, które mają problemy z biodrem, mają szczególnie sztywne mięśnie na bocznej stronie biodra, to tak samo mają sztywne tkanki na bocznej stronie uda. I jest to niezwykle ważne, kiedy pracujesz nad bólami biodra, że oprócz pracy Z naprężaczem pośladkowym małym, średnim, wielkim warto dołożyć pracę z obszernym bocznym. Z drugiej strony, jeżeli jesteś osobą, która opracowuje boczną stronę, często myśląc, że tutaj jest jakaś praca z pasmem biodrowo-piszczelowym, to warto zwrócić uwagę na to, że też te odczucia tutaj bólu, tkliwości, sztywności mogą być związane z tym, że u Ciebie większy problem jest z mięśniami na bocznej stronie biodra, pośladkowym średnim, naprężaczem czy z pośladkowym małym. Spędź chwilę na przeszukanie tych włókien, czy one są sztywne i czy przy ich podrażnianiu, może inny chwyt w taki sposób, może kciukiem taki chwyt, czy przy ich drażnieniu pojawia się jakiś ból czy tkliwość. I teraz jeżeli jest tkliwość, to postaraj się podociskać takie miejsca i sprawdzić, czy stąd nie pojawia się promieniowanie bólu. Oczywiście dłońmi nie będzie to sprawa łatwa, może to będzie chwilowa i dlatego ktoś wymyślił tego typu sprzęt, żeby móc wykonywać tego typu automasaż mocno, konkretnie, przez ładnych parę minut, bez użycia praktycznie siły. Bo teraz to, co ja będę robił, to ja będę napierał swoimi udami na te oto końcówki i przez to będą pracowały mięśnie odwodzące i to z nie jakąś wielką siłą, a ja w tym czasie będę mógł, czy to po prawej stronie, pomalutku przeczesywać sobie włókna. Nie wgniatam tej końcówki w udo, tylko układam przyrząd i ruchem odwodzenia to ja mięśniem napieram na tą końcówkę i ona się zatapia w tkanki. I mogę małymi ruchami poprzecznymi przeszukiwać. Dosłownie fragment po fragmenciku, przesuwam przyrząd, fragment po fragmenciku w poszukiwaniu tkliwości, wrażliwości i docelowo to, na czym mi zależy, punktów spustowych, czyli pojawienia się bólu rzutowanego. To nie może być tortura, chociaż troszeczkę może być takich odczuć. Oj, to boli, aj, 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 i tam gdzieś może promieniuje, ale musisz to wykonywać w taki sposób, żeby jeszcze w tym wszystkim gdzieś został grymas uśmiechu na twarzy, czyli z jednej strony będzie grymas bólu, a z drugiej strony będzie troszeczkę grymas uśmiechu. Punkty spustowe to nadwrażliwe miejsca. Czyli jeżeli musisz tutaj naprawdę używać potwornej siły, mocnej, już się siłujesz i dopiero wtedy wyzwalasz ból, to najprawdopodobniej nie jest to ból z punktu spustowego, tylko jest to ból z uszkadzania tkanek. Stąd jeżeli wciskasz sprzęt i nie odczuwasz żadnej reakcji, żadnego bólu, żadnej tkliwości, No to najprawdopodobniej z tym mięśniem nie jest tak źle, bo jeżeli są punkty spustowe, to tutaj niewielki nacisk, czyli tak jak ja teraz siedzę, pocieram, lekko wgniatam i zaczynam odczuwać jakąś tkliwość. No, ja tu mam jeszcze nie najgorzej i już mi dosyć trudno jest znaleźć jakiś problem, ale jeżeli jesteś osobą, która trenuje, biega, ćwiczy i ma przeciążony ten mięsień, no to czasami to jest niewielka siła, która jest potrzebna do prowokowania punktów spustowych. Jeżeli masz mocniejsze nogi, większe nogi niż moje, no to musisz coś wymyśleć. Być może wtedy trzeba w taki sposób jakoś pracować, no bo zdaję sobie sprawę, że jest wielu, wiele osób, szczególnie ćwiczących siłowo, które mogą mieć konkretne udo, no to wtedy założenia producenta się nie sprawdzają. Trzeba coś wymyśleć, no ale ten sprzęt jest tak genialnie wymyślony, że może wtedy można w taki sposób. Czyli też tu się zaprzeć, mechanika jest ta sama i można w ten sposób dokładnie, fragment po fragmencie rozpracowywać mięsień obszerny boczny. Ba, nawet to te, ten wariant jest dobry dla tych tylnych pasm. Czyli tu będzie bardzo wygodnie, tak jak ja teraz to robię, wjeżdżać w te tylne pasma mięśnia obszernego bocznego. Jeżeli masz problemy z pasmem biodrowo-piszczelowym, czy ktoś Ci powiedział, że o, masz problemy z pasmem biodrowo-piszczelowym, to weź pod uwagę, że mimo wszystko, mimo że tam różni teoretycy mówią, że nic się nie da z tym pasmem zrobić, to ja bym się nie zgodził. Jestem zdania, i nie tylko ja, w metodzie Steko zauważa się, że można zmniejszać sztywność powięzi głębokiej, więc mimo wszystko drażnienie tej tkanki może zmniejszać sztywność tej tkanki. Z drugiej strony to odczucie sztywności tej tkanki, twardości napięcia tej tkanki wynika także z napięcia i sztywności obszernego bocznego. Więc jeżeli jest tak, że masz tu jakiś problem, a pod spodem leży sztywny mięsień, to jeżeli ten mięsień obszerny boczny się zrobi bardziej miękki, elastyczny, to tkanka leżąca na nim także. Oczywiście pamiętamy, że główne napinacze to jest naprężacz i pośladkowy wielki, także pośladkowy średni, ale główny naprężacz i pośladkowy wielki, ale to nie oznacza, że mięsień obszerny boczny nie ma tu znaczenia. To, co mówiłem z zespołem przyparcia bocznego rzepki, dolne włókna mięśnia obszernego bocznego budują troczki, łączą się z troczkami, napinają troczki rzepki, więc ta praca z tymi dolnymi, bocznymi włókienkami tej dystalnej części obszernego bocznego może przynieść naprawdę ulgę, czy nawet można troszeczkę tą końcówką powjeżdżać tutaj właśnie w troczki rzepki i też popracować troszeczkę na tych przeskakujących włóknach nad troczkami rzepki.
Proste zadanie, zachęcam do zainwestowania w tego typu sprzęt. Niektóre osoby też proszą, żeby już nagrywać o tym sprzęcie, bo trochę osób w tym kraju już ten sprzęt posiada. Ja na pewno będę nagrywał, dlatego że jestem zauroczony Thera Cane'em. Jest to przydatny przyrząd, który można wykorzystywać relaksując się, można siedzieć w pracy, można oglądać film i przy okazji naprawdę kawał dobrego masażu względem siebie wykonać. Relatywnie nieduży koszt, bo to jest sto pięćdziesiąt, pewnie dwieście złotych i efekty naprawdę rewelacyjne. Jeżeli nie masz jeszcze tego typu sprzętu, a chcesz już popróbować, no to po prostu piłka na boku, możesz to zrobić przy ścianie albo możesz położyć się na podłodze. Mięsień obszerny boczny, bardzo ważny mięsień do pracy właśnie dla bólów kolana, dla bólów biodra. Łapka w górę, jeżeli materiał pomocny. Daj znać w komentarzu, czy pracujesz z punktami spustowymi, czy pracujesz z punktami spustowymi w obszernym bocznym, czy pracujesz z obszernym bocznym, jeżeli masz problemy z biodrem albo z kolanem. Daj znać, co o tym myślisz, jak widzisz ten temat, czy masz może Thera cane i tak dalej. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Staram się regularnie nagrywać takie materiały rozbudzające wyobraźnię, poszerzające wiedzę, pokazujące wachlarz możliwości pracy we własnym ciałem. No dobra, tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!